Równiny spustoszenia to kolejne zapomniane tereny, o których będę chciał Wam opowiedzieć. Plain of Havoc to teren na południowy zachód od Venore. Przed wiekami demony i nieumarłe stworzenia sforsowały swoją drogę z piekielnych otchłani na powierzchnię. Całemu rejonowi przyniosły zniszczenie i tylko nieliczne zachowane ruiny są świadectwem miasta, które niegdyś tu istniało. Niestety armie z innych miast, które miały ocalić miasto, przybyły za późno i zostały ruiny oraz demony, które zostały odesłane z powrotem do otchłani. Mimo to część nieumarłych zdołała uciec i zaszyć się w tych okolicach. Na tych terenach praktycznie każda profesja może znaleźć coś dla siebie. Na północy równin roi się od wszelakich minotaurów oraz cyklopów. Niegdyś to jedno z najlepszych miejsc do ekspienia dla knightów oraz magów. Okolice świątyni opanowane są zaś przez nieumarłych. Na głównej polanie znajdziemy giant spidery oraz dragony, w dawnych czasach okupowane przez paladynów z levelem pięćdziesiąt pięć plus, bo mniej więcej taki level potrzebny był, żeby skutecznie uciekać przed Giant Spiderem. Schodząc w podziemia możemy spotkać już Dragon Lordy i tutaj z odpowiednim levelem każda profesja może tam skutecznie expić. Na Plain of Havoc znajduje się również teleport, który może nas zabrać na Isle of Mists, czyli Wyspę Druidów. Jak sama nazwa wskazuje, tylko druidzi mogą tam się znaleźć. Na samym Pohu znajduje się również kilka questów, takich jak Giant Spider Hole Quest, Giant Smith Hammer Quest, Ornament Shield Quest oraz wejście do samego Pits of Inferno. No i czas Wam właśnie pokazać, jak wyglądają owe równiny spustoszenia. Znajdujemy się w mieście Venore. Musimy się udać do południowo-zachodniego wyjścia z miasta. Przez bagna właśnie przejdziemy sobie na te równiny. Oj, nawet trochę za daleko. Powiem Wam szczerze, że yy, niegdyś była to miejscówka po prostu oblegana non-stop. Nigdy praktycznie ona nie była wolna. Yy, więc tak, znajdujemy się z Venore, musimy przejść sobie tutaj. Przejść właśnie ten Guild Hall. Potem, po czym udać się na południe i mamy właśnie Plain of Havoc. No, dość yy, spore miejsce. Także jak wspominałem, niegdyś bardzo oblegana, obecnie jak to właśnie <laughs> ma się do nowych czasów Tibii, nowe miejscówki wyparły te stare. Przez to, że właśnie na nowych miejscówkach jest więcej potworów, można szybciej expić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Niemniej jednak, jeżeli zaczynamy swoją przygodę z Tibią, możemy również się udać w te tereny, tak jak widzimy tutaj mnóstwo cyklopów, jakieś minotaury. I tutaj się znajduje pierwszy questik. Jest to quest na Giant Smith Hammer. Jest on potrzebny między innymi do y, Explorer Tibia Questa. Tu możemy znaleźć, respi się codziennie Double Axe, Battle Axe czy Morning Star. A questik znajduje się tutaj. Jest do pokonania dwa Minotaur Magii, kilka Minotaurów. Ok, znaleźliśmy właśnie Smith Hammer. Nie różni się on praktycznie wyglądem niczym od, od Battle Hammera. Możemy znaleźć tutaj również talon. Nie taki, jaki myślicie. Talon to kamień szlachetny w Tibii. <laughs> Zaraz Wam zaprezentuję właśnie, jak wyglądają owe itemy. A przejdziemy sobie do miejsca, gdzie zostawiało się list, gdzie, gdzie była lista graczy, którzy expią obecnie na Giant Spiderach oraz ci, którzy są następni. Więc tak, tak wygląda Giant Smith Hammer i to jest talonik. Ok. Mniej więcej w tym miejscu znajdował się list. Tutaj się wpisywało na, na przykład, że teraz expi tutaj Krisby. Następny na przykład jest, załóżmy, Antarek. I każda kolejna osoba musiała pytać się osoby, która expi, jak długo będzie, po czym wpisywać się za kolejną osobę w liście. I to było nawet spoko. Yy, obecnie wiem, że również system listów funkcjonuje w Tibii. Może nie w, nie w każdej miejscówce jest on tak powszechny, ale, ale fajnie, że coś takiego funkcjonuje, bo nie ma przeważnie, jeżeli mamy graczy kulturalnych, takiego wpychania się innym na respy. Widzimy właśnie sporo Giant Spiderów. Tak jak już mówiłem kiedyś, bardzo fajna miejscówka dla Paladyna obecnie. No, można się przejść. Nie jest właśnie jakaś bardzo tragiczna.
Ale żeby na dłuższą metę tutaj, no jeżeli zaczniemy na jakimś pięćdziesiątym levelu do, do setki, możemy śmiało tutaj siedzieć, jeżeli, <laughs> od, od biedy oczywiście. Przechodząc dalej, tutaj mamy stado orków. A tu znajduje się właśnie teleport do wyspy druidów. No my nie możemy tam przejść, ponieważ jesteśmy paladynem. Na samej wyspie praktycznie niewiele się znajduje, chociaż można tam znaleźć bossa monków, z którego leci bardzo rzadki przedmiot, a mianowicie drewniany gwizdek. Jeszcze tak, tutaj znajduje się questik. Ukryty questik. O. Teraz jest tutaj właśnie taka dziura do rozkopania. Niegdyś yy, była to taka dziura, yy, że tak powiem, ukryta i można było tam niepostrzeżenie wpaść. Ja również kilka razy nadziałem się na tą dziurę, parę razy w niej także zginąłem. I tutaj w martwym ciele znajduje się książeczka. Właśnie w martwych ciałach tutaj, nie pamiętam dokładnie gdzie. O, tutaj. Znajduje się worek, w którym możemy znaleźć bursaroły pięć powerboltów. Obecnie wiem, że pięć powerboltów nie robi wrażenia, aczkolwiek kiedyś, no była to nawet fajny itemek. Tutaj mamy teleport do bossa Giant Spiderów, do Old Widow. Po wykonaniu właśnie taska na Giant Spidery możemy przyjść tutaj sobie zabić bossa. Tutaj masa nieumarłych. Świątynia. Bezpieczne miejsce z P Z-em. Znajduje się tutaj także Old Drag. Ok. Co teraz zrobiliśmy? Zakupiliśmy sobie możliwość ponownego zdobycia Holy Table. Będę chciał Wam pokazać, gdzie ją zdobyć. Oczywiście, jeżeli wcześniej jej nie, nie zdobywaliśmy, możemy sobie ją odebrać ze skrzyneczki. Jeżeli natomiast ją zgubimy, musimy za kwotę tysiąc G P wykupić możliwość ponownego pobrania jej u właśnie Oldraka. Tu jeszcze przejdziemy się przez ruiny. Tu znajdowały się smoki.
Także takie dość urozmaicone ekspowisko. Przejdziemy teraz na południe po, właśnie po Holy Table, który będzie nam potrzebny do wejścia do Pits of Inferno. Odwiedzimy jeszcze także Ornament Shield Questa. I to chyba będzie na tyle z tej podróży. Ok, tutaj trzeba wejść czarem Levitate bądź, bądź parcelami. Wykopać. I mamy Holy Table, która jest nam niezbędna do wejścia na poi. Niezbędne będą nam również kilof, yy, buteleczka oleju i buteleczka krwi. Olej oraz krew możemy zakupić w sklepie magicznym w Edron, dokładnie u N P C, u którego kupujemy mana potiony. Ok, to szybciutko przejdziemy jeszcze do, na Ornament Shield Quest. Z tym questem też jest taka ciekawostka, że owa tarcza Ornament Shield nie jest do, do zdobycia jednokrotnie, tylko respi się ona za każdym razem po server save'ie. Także możemy codziennie przychodzić sobie po jedną taką tarczę. I tutaj jest właśnie wejście. Trzeba rozkopać sobie szpadlem. No tutaj smoków nie będziemy zabijać, darujemy im życie. Przejdziemy sobie już tutaj. Swoją drogą tutaj właśnie kiedyś również yy, polowano na Dragon Lordy. Często właśnie je lurowano, kiedyś nie było tutaj schodów, tylko był rope place. Można było sobie yy, za pomocą liny ropnąć właśnie Dragon Lorda wyżej. Teraz wam zaprezentuję mniej więcej, jak to wyglądało. A, a mianowicie, gdy Dragon Lord stanął na rope place'ie, można było sobie wziąć go do góry, stanąć tutaj. Dragon Lord znajdował się tu. I tu, gdzie stoi ten dragon, którego właśnie bijemy, nie było tyle właśnie otwartego terenu, tylko również była skała. Ale dobra, nie przedłużając, idziemy dalej. W tym miejscu również respi się yy, nieregularnie Demodras, czyli boss Dragon Lordów. A także po uzyskaniu yy, stu punktów tasków możemy wejść tym teleportem oraz sobie zabić swojego Demodrasa. Raz dziennie respi się tutaj również Warhammer. Weźmiemy sobie go. Dlaczego nie? Jest także kilof, także jeżeli zapomnimy kilofa, on też tutaj się respi.
I właśnie w tym miejscu musimy wykopać dziurę. Po czym po zejściu na dół jest do zabicia już tylko jeden Fire Devil. No i tak, by był zapomniał. Potrzebny nam będzie Destroy Field Rune. Po użyciu jest plecak z jakimiś śmieciami, ale ktoś już tarczę zabrał. Bo w tym miejscu właśnie znajduje się tarcza. W samym ciele możemy znaleźć Steel Helmet i inne mało znaczące właśnie itemy. No i co? Przejdziemy teraz do tego, co te tygryski lubią najbardziej, czyli do wejścia na, na poi. Pokażę Wam tam również, jak wygląda resp Dragon Lordów oraz może wejście skrótem na Pits of Inferno. Bo samo Pits of Inferno to jest oczywiście materiał na inny odcinek. I teraz tak, musimy przejść na południe. To jest naprawdę południowe tereny tych równin. Tu znajduje się pewien zameczek. Zameczek to może nawet za dużo. Chatka oraz cmentarz. Oraz ponownie będziemy musieli użyć yy, Destroy Fielda. Później łopata. Schodzimy w dół. Tu jest też dość sporo nieumarłych. Fajne miejsce do ekspienia dla niskolevelowych postaci. I po użyciu kilofa w tym miejscu możemy zejść do takiego terenu. Teraz widzimy tą tabliczkę i na niej należy wylać buteleczkę z krwią. Oczywiście musimy mieć Holy Table, żeby przejść przez ten Magic Wall. I już znajdujemy się praktycznie na Pits of Inferno. trzydziesty level trzeba mieć, żeby przejść przez tą brameczkę. Tak, Pits of Inferno. Tutaj widzimy, że nie działa nam dźwignia. Dlatego tutaj będzie potrzebny nam olej. Po wylaniu oleju na dźwignię, przyciągnięciu jej, most już działa. Kolejna przeszkoda, lawa. Także musimy użyć kilofu na, na tym kamieniu. Dzięki czemu cała lawa y, zastyga po, poprzez właśnie tą wodę, która się dostaje tutaj. I mamy wejście już na Dragon Lordy. Dobra, no to może na wejście mamy aż cztery smoki.
Nie będziemy tutaj za długo siedzieć, po prostu chcę Wam pokazać, jak to miejsce wygląda. Aczkolwiek nasz summon może trochę pomóc. Nie za wiele on nam tutaj pomoże, ale zawsze. To trochę się wystrzeliliśmy z many przez to. Niestety summon bije z ognia oraz ze świętości, także tylko świętość będzie trafiać w Dragon Lordy. Lepiej będzie nam tutaj expić bez niego. Będzie mnóstwo tych Dragon Lordów, ale jeszcze zanim przejdziemy do dalszej części tego respa, wejdziemy sobie tutaj. W tym oto miejscu jest wejście do Pits of Inferno. Tak, żeby otworzyć każdą bramkę, jest, no, są nam potrzebne cztery profesje. Gdybym wszedł na przykład do y, bramki z nie swoją profesją, zginąłbym na którymś ogniu. A po wykonaniu questa mamy tutaj skrót. Pokażę Wam, jak to wygląda. Po drodze znajdą, znajdują się dwa Blight Walkery. Dość mocne potwory. Niegdyś właśnie na tych dwóch Blight Walkerach można było mnóstwo pieniędzy zarobić, ponieważ leciały z nich, znaczy dalej lecą, terralegi. W dawnych czasach właśnie rzadko spotykane. Mało kto w ogóle chodził w te tereny, bo kiedyś nie było skrótu. Tak jak teraz, że sobie przechodzę po prostu przez drzwiczki i jestem już na tych Blight Walkerach. Właśnie potrzebne były cztery profesje, żeby otworzyć Pits of Inferno, żeby można się tutaj dostać. Nie powiem, bo ten skrót naprawdę sporo ułatwia i daje nam yy, no, nowe miejsca właśnie do ekspienia. O, nawet udało się nam coś dropnąć. I tak, przechodząc na północ, tutaj mamy zejście na Dark Torturery.
Jednak tam będzie nam potrzebna osoba do pomocy. I tutaj tak. Aby się dostać do dźwigni, przechodzimy tutaj. I tu możemy expić na takich potworach jak właśnie Destroyer, Diabolic Imp, Spectre czy Hellfire Fighter, czego nie polecam na niższych levelach, ponieważ można od, od samego wave'a już yy, umrzeć. Ok, tu tylko jeszcze pokażemy, jak wyglądają yy, tamte potworki. Tu też właśnie spoko miejscówka, żeby chodzić tutaj sobie z, z drużyną. Można tutaj dość fajnie poekspić, dość ciekawie przede wszystkim. Na pewno nie ma nudy. Tylko, tak jak mówiłem, trzeba uważać. Spektry. No i spektry są odporne na, na ataki fizyczne, także jedynie z czarów, głównie energii i świętości możemy je zabić. Ale przejdziemy jeszcze pokazać Wam Hellfire Fightera. Wow, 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 jest ich tu nawet zbyt dużo. Nie będziemy z nimi walczyć. Wejdziemy sobie na górę. I żeby dostać się z powrotem, wchodzi w ten teleport. I tak, jeszcze ciekawostka yy, taka, że właśnie wchodząc tutaj yy, na piętro wyżej, do Pits of Inferno, ponownie otwieramy lawę, przez co wyjście tą samą drogą jest niemożliwe. Ale nie martwimy się, ponieważ jest wyjście alternatywne, które również Wam pokażę. Powiem Wam, że do, do całego Plane of Havoc mamy dużo sentymentu, bardzo dużo expiłem tutaj za dawnych czasów yy, Paladynem. O, teraz ciekawe, gdzie się znajduje Rope Place. Jesteśmy... A, tutaj. O, przepraszam, oczywiście nie lawa, tylko mostek się nam zamyka. I przejdziemy sobie dalej. Tu mamy kilka dragonów. Także Dragon Lordy. Ogólnie w każdej takiej odnodze znajdują się po trzy cztery Dragon Lordy.
Pokażę Wam jeszcze miejsce, gdzie yy, prawdopodobnie respi się również Demodras. Ja tutaj go nigdy nie spotkałem. Udało mi się go spotkać yy, raz właśnie na Ornament Shield Questie, gdzie byliśmy wcześniej. Ale chodzą głosy, że respi się on także w tym miejscu. No jak widzimy, obecnie go nie ma. I teraz będziemy potrzebowali wyjścia. Spoko jest tutaj właśnie zabrać ze sobą między innymi Firewalker Bootsy, bo na początku jest tutaj mnóstwo właśnie Firefieldów, po których musimy chodzić. Także po co tracić niepotrzebnie H P. Później jak już właśnie Dragon Lordy wypuszczą, że tak powiem, swoje firebomby, to te, które były tutaj od samego początku, po prostu znikają. Także później będzie można tutaj chodzić już sobie e, albo w zwykłych butach, albo w soft bootsach. I teraz tak, gdzieś tutaj znajduje się Rob Place. Zaraz go znajdziemy. O! W tą dziurę nie można wejść. Tu może jeszcze raz Wam pokażę dokładnie, w którym miejscu on się znajduje, tak żebyśmy mieli jasność. Bo już widzicie, jest pusty placek właśnie po, po tych y, fieldach. W tym miejscu, w którym teraz się znajduje. I co? I to byłoby chyba na tyle. Mam nadzieję, że podróż na równiny spustoszenia się Wam podobała. Dajcie znać w komentarzach, jakie inne oldschoolowe miejsca chcielibyście zobaczyć. Postaram się Wam je pokazać. No i co? Jeszcze mogę powiedzieć tylko, że niedaleko od Plain of Havoc znajduje się również Dark Cathedral, ale to jest również materiał na kolejny odcinek. Także zabijemy sobie te Giant Spidery.
A właśnie, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć. Boss Giant Spiderów, czyli The Old Widow, respi się również w tym miejscu, nieregularnie. Ale no ja nie miałem przyjemności spotkać go tutaj. Zawsze jak go zabijałem, to było to właśnie za punkty tasków. O, jest nawet tutaj jakiś kolega. Niech sobie tutaj expi. O, kurde, zamiast na priv napisaliśmy <laughs> napisaliśmy na default. Ok, więc to byłoby na tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał oraz piszcie w komentarzach, jakie inne miejsca chcielibyście zobaczyć w Tibii. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia. Cześć!